Cześć misiaczki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Od dzisiaj na kanale, moi drodzy, będą się pojawiały filmiki z zarąbistymi addonami, czyli takimi jakby dodatkami do Blendera, które będziecie mogli sobie po prostu zaimplementować i usprawnić waszą pracę, albo na przykład generować w sekundę drzewa, albo na przykład kopiować całe miasta i będziecie mogli sobie na przykład, nie wiem, Warszawę zrobić, albo Toruń, albo Wrocław, albo Nowy Jork, albo Las Vegas. No jednym słowem zarąbista sprawa. Pierwszy, moi drodzy, addon, który bardzo wam ułatwi robotę, to jest tak zwany Bool Tools, czyli, moi drodzy, addon, który jest już zainstalowany w Blenderze, tylko po prostu nie jest włączony z jakichś dziwnych powodów. Jak, moi drodzy, to włączyć? Patrzcie sami. To jest naprawdę zarąbista sprawa. Klikamy, moi drodzy, sobie Edit, następnie Preferences, srubdu, następnie przechodzimy tutaj do zakładki Addons i tutaj wpisujemy B O O L i mamy Object Bool Tool. <laughs> Klikamy sobie w Bool Tool, klik i mamy już addon zainstalowany. I co wy na to? Tylko teraz
Audiolog, co robi w ogóle ten Bool Tool cały?
nie? Się zapytacie. <laughs> To jest, moi drodzy, zarąbiste. Mm, to jest ogólnie zarąbista alternatywa tak naprawdę dla HardOpsa. Graficy, którzy mnie oglądają, jeżeli są tacy, będą oczywiście znali HardOpsa, czyli najlepszy addon do boolinowania, który jest, no, który kosztuje całkiem sporo. Ale, moi drodzy, Bool Tools w akurat Game Devie myślę, że o wiele lepiej się przyda, no bo tak naprawdę sam HardOps działa w te, na tej zasadzie, że po prostu możecie robić różnego rodzaju wycięcia, wcięcia, och, firma cięcia i gięcia, nie? Tylko tak naprawdę, moi drodzy, ta firma cięcia i gięcia zakichana ma ten malutki minus, że bardzo psuje nam siatkę, a Bool Tools robi to samo, tylko że jest za darmo i może ma troszeczkę mniej funkcji. Dobra, właśnie, więc moi drodzy, klikamy sobie Edit, Preferences, wpisujemy Bool i tutaj jeszcze sobie w ptaszku możemy zaznaczyć Fast Transformation oraz Display as Wireframe. Zaraz zobaczycie, moi drodzy, to co to daje. Mamy, moi drodzy, naszego podstawowego cube'a, no, który no, wygląda niesamowicie. No okej, możemy sobie fakt faktem tutaj załączyć matcapa, żeby wyglądał jak galaktyka, no ale no ciągle to nie jest nic. A teraz zobaczcie, moi drodzy, co robi ów Bool Tools. Klikamy sobie gdziekolwiek, dodajemy sobie nowego cube'a. Następnie modyfikujemy go. Weźmy, moi drodzy, sobie, wejdźmy do trybu edycji i na przykład zduplikujmy go i przesuńmy. Następnie, i teraz uwaga, bo to będzie wam miażdżyło system, klikamy sobie na obiekt drugi, klikamy kombinację klawiszy, ja wam włączę screencasta, żebyście, kochani, wszystko widzieli ładnie. Zero. Klikamy kombinację klawiszy Control, Shift i B. Następnie wyskakuje nam nowe okienko, które wcześniej nam nie wyskakiwało, czyli Bool Tool, Bool Tool, Bool Tool, Bool Tool, Bool Tool, Bool Tool, albo Bool Dup, Bool Tool. <laughs> Mamy, moi drodzy, tak naprawdę dwie funkcje, albo Auto Boolean, albo Brush Boolean. Auto Boolean wycina nam od razu otworki. Albo nam wycina, weźmy to, cofnijmy, albo, moi drodzy, nam łączy, że teraz tak naprawdę to jest jeden obiekt, albo Oj, hopla. Interselektuje, czyli tak naprawdę pozostawia tylko, element, tylko i wyłącznie elementy wspólne. Czyli w tym przypadku to będą te takie dwa kwadraciki tutaj, które są w środku. Albo slice'uje, czyli tak naprawdę ucina i teraz, moi drodzy, widzicie, że mamy dwa osobne elementy ucięte. Jednak tak naprawdę no, to jest nieodwracalna robota, dlatego nas bardziej będzie interesowało, i uwierzcie mi, to jest genialne, Ctrl Shift B jeszcze raz, Brush Boolean. I to, moi drodzy, macie te same operacje teoretycznie rzecz biorąc, jednak teraz zobaczcie, co się stanie. Kliknę Difference, srubudu. Nasze wycinacze zamieniają się w wireframe'y, które nie są widoczne zupełnie. I teraz poprzez, moi drodzy, edycję tych naszych wycinaczy możemy, moi drodzy, zmieniać w ogóle geometrię wycięcia. I widzimy, jak się zmienia wycięcie w naszym obiekcie. O, na przykład zrobimy sobie coś takiego i tutaj tymi te trzy werteksy zjedziemy i teraz widzimy, moi drodzy, że mamy takiego booleana. No i teraz ktoś pomyśli, no ale to na pewno nie działa, to zapewne się źle wytnie, to teraz patrzcie na to. Możemy, moi drodzy, oczywiście zaakceptować nasz modyfikator, klikając tutaj w nasz obiekt ten, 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 ten centralny i po prostu normalnie zaakceptować modyfikator, który nam tutaj się pojawił. Jednak istnieje jeszcze jedna funkcja, która jest o wiele szybsza i przynajmniej wywala nam te całe siatki, a wygląda ona mniej więcej tak. Klikamy sobie literę N jak Natalia. Tutaj przechodzimy, moi drodzy, sobie do Edita. Otwieramy ptaszkiem Bool Toolsy i mamy tak naprawdę menu Bool Toolsów, czyli to samo, co mamy pod Ctrl Shift B, tylko dodatkowo, moi drodzy, nam się jeszcze pojawiają Fast Vis, Enable, Apply Brush i Remove Brush. Jeżeli chcielibyśmy to zaakceptować, klikamy oczywiście tylko Apply Brush i, moi drodzy, jest nasz modyfikator e, zaakceptowany. Remove Brush, usuwamy brusha w ogóle stąd. Spróbujmy jeszcze raz zrobić, tylko tym razem coś z wykorzystaniem po prostu tylko i wyłącznie tego jedynego mm, addona. Ja zacznę od cylindra i jeszcze wam pokażę, moi drodzy, jak to wszystko działa, tak żebyście... Albo nie, weźmy sobie jeszcze raz cube'a i pokażę wam jeszcze jedno fajne zastosowanie. W momencie, kiedy na samego cube'a na początku dodamy modyfikator bevel i troszeczkę ten bevelik sobie zmniejszymy tutaj, hopla, możemy nawet dodać więcej segmentów, a co tam? Jak się bawić, to się bawić. Weźmy jeszcze od razu, kliknijmy Shade Smooth, żeby to nasze cieniowanie było, wiecie, takie tutaj eleganckie, takie ładne i tak dalej. I teraz, gdy będziemy, moi drodzy, używać tego naszego magicznego <laughs> Bool Toola, hop, hop, Ctrl Shift B, Difference, to widzimy, moi drodzy, że tutaj nam cieniowanie się psuje przez pryzmat właśnie Shade Smoothów. Ale zaraz oczywiście no, pokażę wam, jak to naprawić, no bo ja nie byłbym sobą. Możemy oczywiście kliknąć po prostu tutaj na normalne i w autonormalnych automatycznie wysterować wartościami normalnymi, co jest spoko. W przypadku akurat, mm, w przypadku akurat HardOpsa to działa w miarę z automatu, tutaj musimy na tą jedną flagę kliknąć, ale Jeżeli, moi drodzy, będziemy sobie tutaj dodawać jeszcze jakieś tutaj obiekty, nie wiem, weźmy sobie na przykład, walnijmy kulkę. Widzimy, że kulka, moi drodzy, już też nam się od razu wycięła. Jeżeli teraz wygładzimy tą kulkę Shade Smoothem, to automatycznie, moi drodzy, wygładzi nam się również ten nasz kwadracik, ale jak widzicie, popsuje się normalna nasza. Dlatego najlepiej to po prostu wysterować tak, żeby efekt był zadowalający nas przede wszystkim. I teraz, gdy będziemy, moi drodzy, sobie modyfikować tą naszą kulkę, oto widzimy, że to wycięcie no, również zmienia swoje położenie. Dodatkowo, jeżeli będziemy sobie chcieli powyciągać jakoś magicznie, kurczę, porobić jakieś takie chocki, klocki, no to to już nam, kochani, automatycznie. Ale jeszcze, moi drodzy, wam pokażę jedną fajną rzecz.
Dobra, nie działa.
Jeżeli, moi drodzy, będziemy robić jakieś mechanizmy na przykład ładne, albo na przykład jakieś takie skrzyneczki, boksy, czy różne takie pierdolniki, to, moi drodzy, wchodzimy sobie teraz w Cube'a oczywiście, dodajemy sobie jakieś obiekty, które, którymi będziemy chcieli wyciąć, żeby one wyglądały, wiecie, tak elegancko, tak ładnie, tak super, tak mega i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wezmę od razu, zastosuję tutaj, moi drodzy, tego naszego brush booleana. Ok, mamy to. A następnie na to wszystko dodam, moi drodzy, modyfikator bevel. I jak widzicie, tutaj, moi drodzy, na ten nasz źródłowy element nałożył się bevelik, ten, który mamy pod kontrol B, jeżeli wchodzimy do edycji. Wezmę go troszeczkę zmniejszę, dodam ilość segmentów troszeczkę większą. I teraz, kochani, zacznę robić coś, co będzie fajnie wyglądało, edytując tylko i wyłącznie ten nasz brush. I to jest naprawdę mega. Zobaczcie, na przykład możemy sobie zrobić coś takiego. Hopla, zaznaczmy sobie te face'y nasze początkowe, następnie weźmy je, wyciągnijmy. Zaznaczmy sobie, kochani, tylko i wyłącznie krawędzie dolne. Podciągnijmy je do góry. Ok. Teraz jeszcze w trybie edycji, albo na przykład możemy dodać sobie kolejnego cubika, trosze-, którego troszeczkę pomniejszymy. Już na tym etapie mu dodajmy, moi drodzy, bevela jakiegoś takiego leciutkiego. Tutaj zrobimy sobie jakieś takie leciutkie przewężenie, znaczy przewężenie, pogrubienie. Tutaj na przykład takie coś i tutaj zrobimy takie coś. Ok. I teraz, jeżeli to sobie wetknę w ten obiekt, zno-, znowu kliknę na to, na to, kontrol Shift B, Difference. Widzimy, moi drodzy, że tutaj nam się dokłada kolejny bool tool, jed-, bulldup, <laughs> który niestety musimy, moi drodzy, przesunąć sobie troszeczkę niżej. I co wy na to? Zarąbisty, moi drodzy, modyfikator. A teraz spróbujmy zrobić coś tylko i wyłącznie przy użyciu tego tylko narzędzia. Na całość po prostu przyspieszę. Więc do zobaczenia już za chwilę. Bang!
No, więc jak widzicie, moi drodzy, nie musimy wydawać kupy kasy, żeby naprawdę uzyskać coś fajnego. A tymczasem do usłyszenia w kolejnych, moi drodzy, super addonach do Blendera. Bądźcie grzeczni, zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić, nie, zjedzcie kotleta. Możecie, może, <laughs> możecie ziemniaki zostawcie, jak chcecie, dajcie suba i do usłyszenia, kochani. Cześć!